Już jego, gdzie jest. I zobacz, o, widzisz? Zobacz, gdzie jest moja noga. Widzisz? Ja mam piłkę przy prawej nodze, a kontrola jest blokowanie lewą, dotknięcie, faul, proste. Nie, chłopaki? Ćwiczyć.
Dawaj, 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 dawaj!
Tak, to bardzo ładnie, o. Dobrze, i ciało, ciało, tak. Nie łokieć, tylko ciało, tak. Dobrze, i tu z powrotem przyjdź, tak? Szybciutko, tak, bardzo ładnie. Trzy razy zwód i obejście, bardzo dobrze. To mi się podoba.
Wow!
Jedziesz do niego, obrót, tak, tak. Kontrola, widzisz? Nie kontrola,
A, dotknąłem.
Super. Tak, zobacz. Wiesz, kasa musi mi tylko na chwilę uciec, nie muszę ją mieć. A jest tam.